Stwierdziłam, że zrobię mały room tour naszego pokoju w hotelu. Wygląda łazienka super, że mamy wannę i prysznic, bo zazwyczaj jest po prostu albo wanna, albo prysznic. Mamy tutaj dużo dosyć miejsca, więc prawdopodobnie było to projektowane przez kobietę. Tutaj mamy lodówkę, czajnik, coś, jakąś herbatę, kawę. Oczywiście łóżko pięknie pościelone, można tutaj sobie rozsunąć i mieć widok z wanny na pokój. Balkon i mamy taki piękny widok. Więc tak wygląda nasz hotel, jest to hotel Sofitel. Teraz idziemy robić zdjęcia. Tak, żebym była cała. Chciałam wam teraz pokazać, jak tutaj jest pięknie, po prostu jestem w raju. Piękny ogródek, tą ścieżką idzie się do basenu. Cały setup influencera. Mam oczywiście dwa aparaty. Canon, bo Canon jest niezastąpiony <laughs> moim zdaniem. I ten aparat, którym aktualnie nagrywam. Chciałam z wami chwilę pogadać. Jestem aktualnie sama i dlatego swobodniej tutaj z wami rozmawiam, ponieważ strasznie się wstydzę. I to jest mój red flag, że wstydzę się nagrywać przy innych osobach. Ale muszę w końcu przełamać tę barierę i spróbować zacząć to robić, bo co w tym wstydliwego? Nic złego nie robię. Wczoraj przyjechaliśmy o godzinie 8, więc mieliśmy cały dzień. Wiadomo, ogarnialiśmy wszystko, co gdzie jest i tak dalej. Chwilę byliśmy na basenie. Dzisiaj mamy plan oczywiście iść na basen, tak jak chyba wcześniej już wspominałam. I później idziemy na łódkę i mamy pływać wokół takich pięknych wysepek z krystalicznie czystą wodą, więc nie mogę się doczekać. Póki co tak to wygląda. Idziemy właśnie do spa zarezerwować masaż dla par. Hello!
Available at 2 o'clock for two people. The skin will be very, very moist. This is a tester. Make you sleep well.
Yeah.
We have made three scents.
No ładnie pachnie.
I'm sorry.
<laughs> It's okay. Zaraz będziemy tymi łódkami płynąć na wysepki i płyniemy sobie tam.
Jesteśmy teraz na kolejnej wyspie, z której będziemy oglądać zachód słońca. Ta wyspa już nie jest taka ładna. Są tutaj same kamienie, ale zaraz jeszcze pójdziemy tam i zobaczymy. <laughs> Hello, witam Was w kolejnym dniu na Krabi. Dzisiaj jedziemy we czwórkę, ja, mój chłopak, jego brat, jego dziewczyna na Railay Beach. Teraz idziemy do 7-Eleven. Stamtąd weźmiemy tuk-tuka i jedziemy właśnie na plażę. Czemu oni trzymają te ptaki w tych klatkach? Dobra, idziemy właśnie do 7-Eleven. To jest ponoć super puder do twarzy. Może kupię na przetestowanie, są one bardzo tanie. <gasps> O Jezu, nie wierzę. To jest jeden z najlepszych płynów do twarzy, jakich używałam. Ja to muszę kupić. Tu mamy jeszcze takie miniaturki. O Jezu, ale super! Właśnie z bankomatu wysunęła się taka karta. I ktoś ją zostawił. Oddałeś? I co? Zobaczcie na te ciasta. What the hell? O, to akurat jadłam i to mogę wam polecić, jeżeli będziecie w Tajlandii. To jest zwykły biszkopt z bitą śmietaną i naprawdę jest to bardzo dobre. I moje ulubione onigiri i chyba je wezmę. Ostatnio były tylko dwa rodzaje, więc może spróbuję czegoś nowego. To wezmę. I szukamy teraz taksi i jedziemy na Railay Beach. Co? My mamy tu zejść? Dobra, to będzie wyzwanie. Idziemy właśnie do restauracji, gdzie ponoć taki widoczek ładny, ale zobaczymy. Bardzo klimatyczna jest ta restauracja i zobaczcie, jak to wygląda. Przed chwilą robiłam tutaj foty na Instagrama. I mega. Można tu sobie usiąść, poczytać książkę na przykład. Przyszliśmy tutaj dlatego, żeby nie było za dużo osób, bo na tej głównej plaży Railay, tam po drugiej stronie jest bardzo dużo osób, a tutaj akurat prawie nikogo nie ma, więc jest mega chill i o to nam chodziło.
Jestem mega wdzięczna za to, że mogę tutaj być. W Polsce widziałam, że ostatnio napadał śnieg i nie wyobrażam sobie teraz tu być. Jestem w końcu na wakacjach po sesji na studiach i no so happy. I idziemy teraz jeść.
Idealnie jadalnie.
Thank you. Mamy tutaj pad thaia.
Okay.
To już chyba trzeci pad thai tutaj. I zobaczymy, który będzie najlepszy. Dobry. Ale wydaje mi się, że ten wczoraj, co jedliśmy, był lepszy.
Tam dużo jest tych fajnych, jeszcze tak się wydaje. Nie, nie, wsuwaj.
Sorry guys.
Two passion fruit juice, not fake juice. Idziemy teraz do sklepu Watsons, który znajduje się tutaj. Są tutaj przeróżne azjatyckie kosmetyki, więc zaraz zobaczymy, co oni oferują. Tak wygląda póki co nasz koszyk. Mamy tutaj wszystkie płyny do mycia, nasze ulubione. Kolejny róże na twarzy. Ale raczej z kosmetyków na nic się nie zdecyduję. Jednak zostaję przy swoich. Teraz idziemy sprawdzić, co mają ciekawego w McDonaldzie. Truflowe cheesy kampai. Oh my god, ale bym się tego napiła. A zobaczmy, czy można z custom.
Zostaw tak.
Robimy test matchy z McDonalda tajlandzkiego. <laughs> Czekaj, muszę chyba wymieszać.
Jest tak niedobra?
Nie chodzi o słodycz. Dobra, mega. Mega dobra. 9,5 na 10.
Jestem właśnie w sklepie, w którym sprzedają wszystko po 100 batów, czyli naprawdę za grosze i tutaj mamy takie, właściwie nie wiem, co to jest, ale wydaje mi się, że to jest do ust. Lip Moist, no to na pewno. Więc ja chyba to wezmę, bo bardzo ładnie wygląda. I bardzo <laughs> fajnie. Biorę to. W końcu znalazłam tą maskę do włosów. W końcu.